Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś zapraszam Was na czytanie zatytułowane Co powinieneś, powinnaś teraz wiedzieć? Za chwilę potasuję karty, a Wy zastanówcie się, który z trzech kamieni energetycznych najbardziej do Was przemawia. Czy będzie to lazuryt, począwszy od lewej strony, czy kwarc różowy, czy też labradoryt. Tutaj są te trzy energie pokażą nam. Ok, myślę, że co Twoja dusza powinna wiedzieć? Co powinieneś teraz wiedzieć? Mam nadzieję, że dobrze mnie słychać. Zainwestowałam <laughs> w mikrofon, także mam nadzieję, że teraz te nagrania będą dobrze słyszalne, czytelne. Słuchajcie, dla tych, którzy zdecydują się na czasówkę, odpowiem darmowo na jedno pytanie. W poprzednim filmiku dziękuję pani jednej, z którą skontaktuję się zaraz po nagraniu dzisiejszego filmiku osobiście. Odpowiem na jedno pytanie dla tej pani z moich kart. Was również zapraszam do takowej współpracy. A teraz przystąpię do tasowania kart. Zapauzuję filmik i potem będziemy sobie opowiadać o energii, która została wylosowana na poszczególne kamienie energetyczne. Zapraszam Was do wysłuchania. Dzisiaj mamy poniedziałek, 16 styczeń. Słuchajcie, wspaniały tydzień, ponieważ w piątek słoneczko wejdzie w znak wodnika. Zupełnie będziemy mieć inną energię od takiej przyziemnej, takiej zimnej, takiej stricte służbowej, do energii poczucia wolności, do energii rebelianckiej wręcz, do energii zatytułowanej mogę wszystko i to zrobię. No ale zanim ta energia wejdzie, że tak powiem, w nasze życie, co będzie miało miejsce w piątek, 20 stycznia, jeszcze jesteśmy w znaku Koziorożca, w jego energetyce, czyli energetyce saturniczej. No ciężkiej, bo ciężkiej, ale w zależności od tego, jak nasze ciało, jak nasza energetyka na to reaguje, wiadomo, że każdy jest inny. A teraz słuchajcie, pauzuję filmik, przystępuję do tasowania kart, podzielę je na trzy grupy: lazuryt, kwarc różowy oraz labradoryt i zapraszam Ciebie do wysłuchania. Oczywiście nie z każdym będzie to rezonować. Jeżeli miałbyś bądź miałabyś ochotę na czytanie prywatne, zapraszam Cię do kontaktu poprzez e-mail astrosens777@gmail.com. Dziękuję i zapraszam.
W grupie pierwszej na pewno widzę kogoś przebiegłego. Może nie tyle przebiegłego, aczkolwiek przezornego. Osobę bardzo zdyscyplinowaną, osobę mądrą, osobę, która ma i posiada olbrzymią intuicję, jest bardzo bezpośrednia i w jakimś celu tutaj widzę w tym tygodniu wycofanie się z takiego życia codziennego. Dlaczego? Ponieważ osoba rozważa jakieś możliwości. Dlatego zobaczcie, to są trzy dwójki. I dwójka buław, i dwójka monet, ale również kapłanka. Więc ja tu widzę niezmiernie mądrą kobietę, która waha się. Dużo pracy. Karty mówią, w tym tygodniu, na teraz, na dziś. Widzę dużo pracy, która przynosi Ci szczęście, ale Ty jako mądra kobieta troszeczkę jakby działasz z takiego zaplecza, tak? Teraz. Może jesteś mężczyzną, ale osoba taka mocno przywódcza, ona jakby nie kieruje się absolutnie uczuciami, przepraszam. Bardzo stanowcza, bardzo mocno stąpająca po ziemi. Wytrzymała, tak? To jest tak jak wielbłąd, który pomaga innym przejść długą drogę, tak? No przez pustynię w tym przypadku, nawiązując do wielbłąda. I osoba ta ma wspaniałą spójność pomiędzy świadomością a podświadomością i posiada olbrzymi instynkt. Jest mądra, umie sięgnąć do swojego doświadczenia, do swojej mądrości, aby wysunąć jakąś prawdę, objawić ją, podjąć decyzję w oparciu o coś. Mam wrażenie, że w tym tygodniu, co karty chcą Ci powiedzieć, to jest to, że stoisz przed jakimś wyborem i bardzo ważne jest to, żeby podjąć ten wybór, bo tu jest olbrzymia chęć działania, tak? Dwie buławy to jest ogień, to jest baran, to jest Mars, natomiast dwie monety to koziorożec i akurat teraz jesteśmy w tym czasie, ale Jowisz w koziorożcu, czyli taka Syzyfowa praca, żeby osiągnąć swój cel. I tu mam wrażenie, że człowiek musi podjąć jakąś decyzję. Karta ci mówi, że jesteś przed podjęciem jakiejś decyzji, ale ty jesteś taką osobą, która potrafi połączyć podświadomość ze świadomością. I jesteś osobą, która potrafi wycofać się z życia takiego codziennego i tak bardzo skupić się na swoim wnętrzu, na swoich potrzebach, że finalnie podejmiesz świetną decyzję. Bez względu na to, czy jesteś mężczyzną, czy kobietą. Ja tu widzę dużo uczuć, dużo skupienia, dużo myśli. Jesteś gotowy, gotowa otworzyć drzwi do zupełnie czegoś nowego, ale masz w sobie mnóstwo energii teraz, by właśnie wejść, przejść przez te drzwi i zacząć coś zupełnie nowego. Ja myślę, że tutaj właśnie powinieneś zasugerować się jakimiś swoimi snami, tak? Albo to, co podświadomość Tobie podpowiada, to, co podpowiada Tobie intuicja, dlatego że ona na czole ma ten księżyc. Księżyc jest intuicją, księżyc jest naszymi emocjami, tym, co my czujemy. I przekaz miałabym dla Ciebie taki, że w tym tygodniu jesteś przed podjęciem jakiegoś wyboru. Słuszny wybór podejmiesz, bo jest tu wola walki, jest tutaj odpowiedzialność, jest tu taka naprawdę też z drugiej strony chłodne spojrzenie na sytuację, ale to absolutnie da Ci szczęście. I to jest szczęście nie tyle co na dziś, na jutro, tylko to jest raczej taka długofalowa prognoza, tak, która Tobie przyniesie obfitość finansową dzięki działaniu. W tym momencie jesteś skupiony, jesteś skupiona i zastanawiasz się, czy podejmiesz właściwe kroki. Odpowiedź brzmi tak, podejmiesz właściwe kroki, decyzję podejmiesz właściwą, jest tu Twoje działanie, absolutnie połączysz, bo połączysz energię ognia działania, ale również intelekt do zdobycia trofeum materialnego. To tak jakbyś, no mówię, tutaj widzę dużo logicznego myślenia. Ja myślę, że tu chodzi o pracę, tak? Czyli połączysz intelekt z logiką, ogień z logiką. Ogień, czyli działanie z Twoim rozumem, z tym, co jest w Twojej głowie, z tym, o czym Ty myślisz. Czyli ja podejrzewam, że tutaj w tym momencie dla Ciebie chodzi właśnie o pracę. Widzę tutaj pracę, która przynosi duże pieniądze. Ja widzę tutaj wybory, wolny wybór oczywiście, także każdą jedną rzecz, którą Ty planujesz tutaj zrobić, absolutnie powiedzie się i da Ci bardzo pozytywny rezultat. I to moje karty chcą Ci powiedzieć, że ciężka praca z myśleniem, z mądrością, z intelektem, absolutnie jesteś taką osobą bardzo mądrą. Ty skupiasz się na tym, co czytasz, Ty przetwarzasz to w głowie, Ty analizujesz. Każdy jeden dokument, który trafia w Twoje ręce, jest przeanalizowany bardzo skrupulatnie. Każdy detal, każdy kruczek. I to wzbija Ciebie na wyżyny, wyżyny materialne i właśnie to moje karty pragną Ci przekazać. Dziękuję Tobie, życzę Ci jak najlepiej. Zapraszam do czytań prywatnych. E-mail do kontaktu w opisie filmiku. Dziękuję. Myślę, że grupa druga jest przed rozpoczęciem jakiegoś wielkiego przedsięwzięcia, jakiegoś przyszłego przedsięwzięcia, dlatego że widzę tutaj osobę, która patrzy na świat z taką ciekawością w oczach i myślę, że osoba jest jeszcze nie do końca doświadczona, osoba na pewno stara się badać wszystko to, co ją teraz dotyczy, jakieś źródła, coś, co ją przygotowywuje do podjęcia pewnych kroków, działania, tak? Myślę, że ona na razie jeszcze jest daleko, na razie się przygląda, na razie obserwuje. Ma wiedzę, absolutnie. Ja myślę, że to jest młoda osoba, świeżo po jakimś szkoleniu, może po studiach, może świeża w danym fachu. Z daleka i na chłodno obserwujesz sytuacje, które to te profesjonalne w pracy, bo ja tu widzę dużo myślenia, dużo pieniędzy i to jest absolutnie, jeśli chodzi o karierę, o zawód, o pracę. Myślę, że Ty bardzo chcesz być odpowiedzialna i taka analityczna jako osoba, tak? Masz takie bardzo naukowe podejście do świata, do otaczających Ciebie ludzi i na chłodno na razie obserwujesz całą sytuację.
Karty moje chcą Ci przekazać, abyś rozwijał bądź rozwijała dalej to, co rozwijasz. Wskazana jest cierpliwość z Twojej strony, nawet taki odpoczynek, może sen, może za dużo analizujesz, jesteś zbyt taka, albo jesteś zbyt taki ziemski, ziemska, za bardzo skupiasz się właśnie na tej pracy, na tym posiadaniu, na zdobyciu autorytetu, na zdobyciu może pochwały, może chcesz być czyimś autorytetem. W tym i bardzo się starasz, może czasami za bardzo, bo moim zdaniem starasz się tak bardzo, że Twój umysł jest zmęczony. Moje karty mówią, odpocznij. Ty będziesz zbierać swoje plony tej ciężkiej pracy. Na razie daj swojej głowie, swoim emocjom, swojemu stanowi temu intelektualnemu odpocząć. Zrób sobie przerwę, bo jesteś zmęczony, zmęczona w tej walce. Ja myślę, że Ty jesteś osobą bardzo twórczą. I na pewno czeka Cię obfitość, tylko jakby może troszeczkę ponad miarę próbujesz dać z siebie wszystko, gdzie w tym momencie należałoby troszeczkę odsapnąć, troszeczkę zaznać spokoju, może poszukać gdzieś harmonijnego takiego środowiska, ponieważ Ty jesteś bardzo kreatywny, kreatywna umysłowo i naprawdę umiesz tworzyć wspaniałe rzeczy. Jesteś świadomy, świadoma swoich możliwości umysłowych, tak? Mówię tu o pracy i naprawdę karty mówią, że daleko zajdziesz, ale na obecną chwilę uwolnij te swoje procesy myślowe. Jeżeli chcesz być naprawdę taki twórczy czy twórcza, musisz zwolnić, bo ja tu widzę bardzo ciężką harówę, ciężką pracę, która powoduje, że Twój umysł jest naprawdę zmęczony. A nie o to tutaj przecież w tym chodzi, ponieważ no, potrzebny jest nam, jakby nie patrzeć, ten odpoczynek, reset, bo jeżeli będziemy zmęczeni, to nie będziemy aż tak wydajni. A tutaj osoba w tym rozkładzie nadmiernie próbuje właśnie być taką wydajną osobą ponad własne siły.
Karty moje chcą Ci powiedzieć, abyś był cierpliwy i nauczył się samodyscypliny w obecnym momencie, ponieważ Ty pragniesz bardzo szybko jakby owoców swojej pracy. Ale tu jest taki przekaz. Powolutku, powolutku dostrzegaj piękno swojego sukcesu. Absolutnie wzbijasz się na wyżyny, tak? Ale daj odpocząć swojemu umysłowi, ponieważ jesteś bardzo przyziemną osobą, taką osobą, no, ciężko pracujesz, tak? Ty nie jesteś marzycielem, ty nie jesteś kimś, kto buja w obłokach. Ty jesteś osobą bardzo skoncentrowaną na działaniu, na zyskiwaniu profitów z Twojego działania. I to jest wszystko fajne, aczkolwiek karta mówi odpocznij, to bądź cierpliwy, zbuduj samodyscyplinę, nie porywaj się z motyką na słońce, odpocznij. Emocjonalnie jesteś przemęczony, przemęczona. I karty właśnie o tym mówią, abyś troszeczkę spauzował, spauzowała, ponieważ nadmiar nawet finansowy, no może troszeczkę zaszkodzić, tak? Ale on jest wokół Ciebie. Ty zdobędziesz swoje puchary, swoje medale ciężką pracą, ponieważ jesteś taką osobą. I ja mam wrażenie, że jesteś młodą osobą, tak? Jesteś taki Filip z Konopi, bo Ty dopiero zaczynasz, że tak powiem, swoją przygodę. I owszem, tu widzę tutaj mądrość, widzę tutaj, no nie do końca też doświadczenie, ale widzę na pewno mądrość, którą Ty posiadasz. Podejrzewam, że posiadasz ją, jeśli chodzi o edukację. I bardzo, ale to bardzo nadmiernie chcesz się pokazać szefostwu, chcesz zbudować to swoje imperium, ten autorytet, ten szacunek, ale to do Ciebie przyjdzie, tylko poczekaj, powoli. Powolutku buduj swoją tą drabinę, powolutku wspinaj się, tak? Nie możesz od razu wskoczyć na głębokie wody, bo, że tak powiem, te wilki z Wall Street <laughs> Cię zjedzą, tak? Masz potencjał, masz olbrzymi potencjał, ale nadmiar myśli w Twojej głowie, nadmiar tego, że Ty tak bardzo chcesz to wszystko robić, uwierz mi, przytłoczy Cię do tego stopnia, że za szybko poczujesz się zmęczony czy zmęczona, przytłoczony, przytłoczona. Więc powolutku buduj to swoje imperium. Dziękuję Ci bardzo. Niech się dzieje dla Ciebie jak najlepiej. Grupa trzecia, <laughs> wisielec, śmierć ona oraz monety. Na pewno potrzebny jest odpoczynek. Bardzo poświęcasz się czemuś. Ja tu widzę akurat pracę, aby sprostać oczekiwaniom innych.
Albo inaczej. Myślę, że poświęcasz się dla oczekiwań innych, a w gruncie rzeczy powinieneś bądź powinnaś tak naprawdę je zignorować. Jest Ci potrzebny odpoczynek po jakiejś cięższej, żmudnej pracy. Należy coś pogrzebać, aby nowe mogło się narodzić. To symbolizuje karta śmierci. Być może jesteś w stanie spoczynku, ponieważ smuci cię coś, co musi się zakończyć, co musi osiągnąć swój zenit i należy rozpocząć coś nowego. Ja tak to widzę, że w tym momencie może ty pokazujesz albo robisz z siebie jakiegoś męczennika, ale ja uważam, że karta wisielca, poza tym męczennikiem, tak? Tu nie chodzi o udawanie męczennika, chodzi o to, żebyś ty zignorował te oczekiwania od innych, abyś potrzebujesz czasu, żeby spojrzeć na wiele rzeczy z nowej perspektywy i rozpocząć coś na nowo. Dlatego, że karta śmierci jest niczym innym jak zakończeniem pewnego etapu i rozpoczęciem czegoś nowego. Czegoś nowego powolnie, miarowo. Będzie to projekt, który bardzo Cię pochłonie, ale również mega się w to zaangażujesz. To jest projekt długotrwały, długofalowy, który dzięki Twojemu skupieniu da Ci bardzo fajne, pozytywne rezultaty. Myślę, że osiągniesz dzięki ciężkiej pracy swój cel. Cel, który dzięki logicznemu myśleniu spowoduje stworzenie pięknego dzieła. Będzie to dzieło, z którym Ty się utożsamisz. Stworzycie jedność i oddasz się temu celowi, temu dziełu, temu projektowi bezgranicznie oraz całkowicie. Na obecną chwilę Karty mówią o tym, abyś zachował pełne skupienie, abyś odpoczął lub odpoczęła przed rozpoczęciem czegoś nowego, dlatego że to, co było, umarło. Tego już nie ma, tego nie ma, nie było, nie będzie, to nie powróci. Ciężką, krytyczną pracą, taką mrówczą wręcz pracą, rozpoczniesz zupełnie coś nowego. Jeżeli nie chcesz tego rozpocząć tak bardziej, bardzo sumiennie, to karty mówią, żebyś właśnie w ten sposób to zrobił, że to jest praca pod tytułem ziarenko do ziarenka, tak? Ciężką, mozolną, nawet bardzo krytyczną pracą, samodyscypliną osiągniesz wspaniały cel i idzie do ciebie jakiś wielki projekt, coś dużego. Jeżeli jest to związek, to kroczek, malutki kroczek po kroczku będziesz go budowała. Jeżeli jest to praca, to kroczek po kroczku będziesz realizowała ten projekt, bądź realizował, który da Ci totalne spełnienie. Ty się z tym utożsamisz, niesamowicie poczujesz jedność z tym właśnie czymś, co do Ciebie idzie. To jest totalnie coś nowego. A może jest to samo uzdrowienie, może jest to odnalezienie samego siebie. Może w tym momencie nawet emocjonalnie Ty potrzebujesz tej przerwy, tego odpoczynku, tej ciszy, tego zamknięcia się przed wszystkim i wszystkimi. I jesteś właśnie na etapie rozpoczęcia czegoś zupełnie nowego. Czy to jest miłość, czy to jest praca, czy to jest Twoja emocjonalność, czy to jest Twoje zdrowie, czy to jest może dbałość o Twoją fizyczność, tak? Nawet jeżeli chodzi może o sport, o cokolwiek. I Ty właśnie teraz odnajdziesz tą pasję, odnajdziesz to coś, co Ciebie tak bardzo zaabsorbuje i to jest coś naprawdę długofalowego. I to jest coś, co do reszty Cię pochłonie. Ty będziesz tym żyć. Ty będziesz tym żył, czy żyła. To spowoduje, że Ty się zespolisz z tym czymś, tak? Z tym projektem, z tym hobby, z tym zadaniem. Bardzo fajne karty, więc odpoczywaj, zbieraj siłę, zbieraj informacje, zbieraj tą mądrość, aby wystartować z czymś zupełnie nowym. Ja, jeśli mogłabym tutaj dodać, to ja uważam, że to nowe przychodzi do Ciebie na wiosnę. Uważam, że przyjdzie to do Ciebie około 20 marca, a zakończy się, niech ja sobie to obliczę, poczekajcie, dajcie mi moment. Moim zdaniem kończy się to z końcem października, około 15-20. To będzie projekt, który potrwa około pół roku, począwszy od połowy marca albo 20 marca. Wtedy Ty wystartujesz i właśnie do tego czasu masz czas na odpoczynek, na zbalansowanie swojego ciała, swojej fizyczności, swojej emocjonalności, na taki przystanek, na naładowanie baterii, ponieważ to coś, co zaczniesz właśnie z końcem marca, będzie bardzo ciężką, może nie tyle co ciężką, to będzie praca, która pochłonie Ciebie totalnie, to będzie Twoja pasja, którą zaczniesz realizować. Jeżeli chodzi, może chodzi o jakąś, o coś artystycznego, co kochasz, o Twoje hobby, o Twoją pasję. Może zaczniesz jakiś nowy projekt w pracy, a może poznasz kogoś, czy przyjaciela, przyjaciółkę, może zaczniesz związek i pierwsze pół roku będzie od Ciebie wymagało takiej mrówczej pracy. To będzie tip-topek, za tip-top, każdy detal, każdy szczegół będzie bardzo skrupulatnie przez Ciebie szlifowany. To będzie ciężka, znaczy mozolna praca, ale może ciężka, owszem, ale taka, która da Ci siłę, da Ci spełnienie. I właśnie o tym mówią te karty. One to chcą Ci przekazać, abyś teraz odpoczywał, odpoczywała, bo w końcówce marca, od połowy do końca marca rozpoczniesz coś zupełnie nowego. Ale to będzie piękne. Ty w tym momencie odpoczywasz i zrzucasz skórę, żeby wejść w totalnie coś nowe, coś pięknego. Tego Ci życzę. Bardzo ładne karty, bardzo piękne karty. Wykorzystaj tą energię pozytywnie. Pozdrawiam Cię serdecznie, dziękuję.